Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus Watt. Wyżnianka 32.
Drodzy Państwo, jesteśmy 29 kwietnia 2014 roku w Kraśniku na Lubelszczyźnie, a z Kraśnika pochodzi Paulina Lipińska, która jest koordynatorem Domu Wszystkich Polska na województwo lubelskie. Jednocześnie zajmuje się i kieruje zespołem praw kobiet w Domu Wszystkich Polska. A jak wiecie Państwo, Dom Wszystkich Polska startuje w koalicji Europa Plus do Parlamentu Europejskiego i na liście piątej, którą otrzymała Europa Plus, numer 5, to jest Paulina Lipińska. Byliśmy dzisiaj na targu w Kraśniku. Jestem naprawdę zauroczony ludźmi, którzy nas niezwykle miło przyjęli. Bardzo dużo rozmawialiśmy. Rozmawialiśmy również o tym, żeby władza samorządowa była przy ludziach, a nie żeby ograniczać dni handlu targowiska. Mamy informację, że dni handlu targowiska Rada Kraśnika chce ograniczyć. Będziemy w tej sprawie interweniowali, bo dla tych ludzi możliwość sprzedawania jest również możliwością utrzymania się na jako takim poziomie. To jest dla nich sposób zarobkowania i nie można poprzez jakieś estetyczne czy innego rodzaju względy zabraniać ludziom zarabiania pieniędzy, bo dla nich jest to kwestia po prostu utrzymania się. Paulina Lipińska jest kraśniczanką, jak już powiedziałem. Ma tutaj swoją rodzinę. Mieszka wprawdzie w Lublinie, ale na co dzień bywa w Kraśniku. Proszę.
Dzień dobry. Bardzo mi miło, że mam przyjemność inaugurować swoją osobistą kampanię w Kraśniku, w mieście, z którego pochodzę, w którym spędziłam tak naprawdę większą część mojego życia i z którym do tej pory jestem bardzo silnie związana. Wiecie Państwo, teraz oglądamy sobie taki spot 10 lat świetlnych, tak? To jest podsumowanie naszego członkostwa w Unii Europejskiej. Niestety, kiedy patrzę na to, co stało się w Kraśniku przez ostatnie 10 lat, ja tych 10 lat świetlnych nie widzę. Ja cały czas widzę dziurawe drogi, brak miejsc parkingowych, brak placów zabaw, miejsc, gdzie dzieci mogą grać w piłkę, gdzie ludzie mogą wyprowadzać psy. W tej chwili również dzięki temu, że mogliśmy tutaj przejść po stoiskach targowych, porozmawiać z mieszkańcami, dowiadujemy się, jak jeszcze wiele jest problemów lokalnych, których rozwiązaniami tak naprawdę nikt się nie chce zająć. Ale ten najważniejszy problem to jest jednak problem braku pracy. Jak przeanalizowałam sobie przed dzisiejszym przyjazdem, około 20% moich kolegów i koleżanek z liceum jest w tej chwili za granicą na stałe.
A mniej więcej chyba 5 czy 6 osób, czyli osoby, które można w zasadzie zliczyć na palcach jednej ręki, to są osoby, które zostały w Kraśniku. Ja również musiałam wyjechać z tego miasta po prostu za pracą, dlatego że w tym mieście jest coraz trudniej o zatrudnienie, a jeżeli nawet tą pracę się znajdzie, to najczęściej pracuje się z minimalnym wynagrodzeniem, co oczywiście rzutuje na wysokość przyszłej naszej emerytury, która nie pozwala przeżyć. Dlatego coś trzeba zrobić, dlatego dzisiaj zaczynamy tą kampanię tutaj, żeby pokazać mieszkańcom, że ich los, że los mieszkańców małych miast jest dla nas ważny i wiemy, że tego losu nie da się zmienić, jeżeli nie zharmonizujemy działań i na szczeblu europejskim, i na szczeblu centralnym, i na szczeblu samorządowym.
A czym chce się pani zajmować w Parlamencie Europejskim?
Przede wszystkim moja kluczowa dziedzina to jest wymiar sprawiedliwości, bo jednak może często o tym nie wiemy, ale tak naprawdę bardzo wiele decyzji wpływających na nasz stan prawny zapada na poziomie Parlamentu Europejskiego. To jest ta nieszczęśliwa ustawa o kompensacie państwowej, która ma pomóc rekompensować szkodę ofiarom przestępstw, a w praktyce nie działa i większość ludzi tak naprawdę nie wie o tym, że jest taka ustawa. To są przepisy, które doprowadziły do tego, że wreszcie pokrzywdzeni przestępstwami w naszym kraju mają swoje prawa, mogą domagać się zadośćuczynienia, odszkodowania już na etapie procesu karnego. Tych spraw jest bardzo dużo. I po drugie kwestie polityki społecznej i kwestie finansowe, bo to są rzeczy, które mnie interesują, bo po prostu widzę, że często jest tak, że my te pieniądze mamy, bo ściągamy podatki, składki ZUS-owskie, między innymi od pracujących tutaj przedsiębiorców, a tak naprawdę ci ludzie z tego nie dostają nic, dlatego że ten dochód jest bardzo źle rozprowadzany, jeżeli chodzi o członków społeczeństwa i po prostu przepada. Interesuje mnie bardzo racjonalne wydatkowanie finansów, ale również w pewnym zakresie harmonizacja przepisów unijnych, po to, aby nasi przedsiębiorcy mogli swobodnie prowadzić działalność za granicą i żeby ta wymiana handlowa z zagranicą była dla nas korzystna.
Panie pośle, z jakimi problemami zmagają się mieszkańcy Kraśnika? A co panu zgłaszali?
To jest problem wielu, wielu, wielu miast w całej Polsce. Miast niedużych, miast, gdzie wyprowadził się przemysł, gdzie nie ma już fabryk. Po prostu brak perspektyw dla młodych ludzi. Brak pracy, brak perspektyw, taka nieumiejętność władz lokalnych, aby zapewnić tutaj miejsca pracy. No i druga rzecz, tutaj szczególnie na targowisku w Kraśniku, no to były kwestie tych podwyżek emerytur, no że te emerytury są bardzo niskie. Tu panie podchodziły do nas i mówiły o tym, że podwyżka, ta rewaloryzacja ostatniego roku to było 14 zł. Czyli aż śmieszne. Jedna z pań mówiła, że nawet koszty druku i wysłania, no właśnie,
1380 mam emeryturę.
A ile w Sejmie były podwyżki?
i wysłania, w ogóle od razu odpowiem, w Sejmie nie było podwyżek, ale jak pan pozwoli.
No ile były w Sejmie? Jak nie było? Co roku są podwyżki, przecież mówią, nie? I od razu po parę setek sobie podwyższacie.
Niech pan mi wierzy, od 1994 roku wynagrodzenie posłów nie uległo podwyżce.
No ja sobie nie wierzę, panie.
Albo pan wierzy, albo pan nie.
Nie? A w tamtym roku nie było?
Jest zamrożone. Nie było, nie było, cały czas jest zamrożone.
Także niech pan...
No a ile poseł bierze? I na kancelarię to wszystko, niech pan powie.
Poseł,
70 tysięcy. To jest draństwo.
Nie, weźmy, porównajmy
nie, ale niech pan pozwólcie.
Kochanie,
Ale niech pan posłucha.
zwykłego pracownika do w Sejmie.
Ja jako poseł otrzymuję, ale niech pan pozwoli.
okradacie skarb państwa i polskiego podatnika.
No niech odpowie, nie, no niech odpowie.
Chce pan posłuchać? Ja jako pensja moja wynosi 9 tysięcy złotych, na rękę biorę 7, mam 2 tysiące jeszcze i jeszcze 10 tysięcy na biuro poselskie.
O, ciekawe, bardzo ciekawe. A na biuro poselskie? O Boże.
No drogi panie, no ale to trzeba przecież...
Panie, to o tak można żyć.
Ludzi zatrudnia.
A nie, no ale co pan zrobił przez ten czas?
No, ale nie, pan tak może żyć w Kraśniku, natomiast w Warszawie, chcę panu powiedzieć, to nie są duże pieniądze.
No ale,
Niech pan mi wierzy i chcę panu powiedzieć, że ale niech pan pozwoli, ale niech pan pozwoli.
no ale co to będą, no to jest Polska A i Polska B, tak?
Nie, tam po prostu jest drożej. Ale niech pan pozwoli.
No co tam drożej? Przyjadam do Warszawy i jeżdżę, to widzę, jakie są ceny w
Nie chce pan mieć Sejmu? Ale nie chce pan mieć Sejmu?
Ale
Ale niech pan
sklepie.
za dużo posłów.
poczeka. Ale nie chce, za dużo posłów zgoda. My chcemy obniżenia posłów.
To jest projekt zmniejszenia.
Nie chce pan mieć Sejmu? Nie chce.
Panie, jak nie chcę? No wszędzie musi być, nie?
Sejm jest potrzebny, ale jest za duża liczba posłów.
No to o co panu chodzi? No mają za darmo pracować posłowie?
No to za darmo, no ale z takimi pieniędzmi? A w Unii? Tak, co tam? To są śmiechy.
No ale to wie pan, to pan mnie widzi. No to, że innych pan nie widzi. Jest 460 posłów, trzeba, o niech pan mi da coś powiedzieć.
Panie, no ale co taki Palikot z panem robi i co w ogóle on reprezentuje?
No dobra, to jest inna sprawa, ale teraz odpowiem na to pytanie panu.
Ale no wszystko jest jedno.
Jest 460 posłów, pan mnie zna?
<laughs> Matko Boska.
No, a poza mną, ilu pan wymieni? 5, 10, 15, prawda?
Nie, może więcej, ale...
A jest 460. Miejcie pretensje do tych, co nic nie robią.
No, czy nic nie robią? Wszyscy nic nie robią, udają, że robią.
No, ja też nic nie robię.
No ja nie wiem, co pan zrobił dla ludzi.
No to wyliczyć panu?
Niech pan chociaż powie, co pan zrobił dla ludzi. No co pan zrobił?
Panie, ja zrobiłem 64 ustawy, między innymi walczyłem o pana, o kwestię emerytur i waloryzację.
No tak, a co było, jak był pan ministrem?
Ja miałam prośbę,
Też oczywiście również.
Co było?
żeby emerytura...
Jak wychodziły ludzie ze skargą, jak był uwięziony Olejnik, to co pan zrobił?
Broniłem ludzi.
Nic pan nie zrobił.
Wszystko zrobiłem, wie pan.
No
Pana,
Tylko oni namówili policję, oni
ja wszystko zrobił, tak.
każdy może
Tak
namówili. Oni
startować na
jest.
byli w to
posła.
Tak jest,
zamieszani, no.
Każdy może.
tak jest, kurde.
Sprawa jest zakończona i to słuchajcie.
Nie, nie, ale jest zakończona, panie.
Ja bym miała taką prośbę.
Wie pan, ja panu powiem, oni w momencie, kiedy do mnie przyszli, byli podejrzani, jak pan był ministrem, a do pana przychodzą ludzie podejrzani, no to co ja pan by się schował?
No ale ja wiem, że pan tu umył ręce pan.
No to niech pan nie słucha. Nie umyłem, właśnie pomogłem,
A nie, ja
Ten ma rację, kto głośniej
przekazałem do CBŚ-u.
tak.
krzyczy.
Pan, no niech pan słucha, no albo pan mi wierzy, albo nie. Bo jeśli pan w cokolwiek nie wierzy, no to po co mamy rozmawiać?
Nie bardzo wierzę panu.
Jak pan w nic nie wierzy.
Ja już mało posłów wierzę.
Ale proszę pana, każdy może startować na posła. Zrobić sobie kampanię i zarabiać 9 tysięcy.
Jak pan mi w nic nie wierzy, to przecież wie pan, no jak ja mówię, a pan mówi nie, nieprawda, bo pan się posługuje innymi informacjami.
Ja to wszystko z mediów wiem. Ja tylko z
Lekarzami też.
No to nie, no to jak pan...
mediów wiem. No to media kłamią.
No niestety, niestety ja panu powiem, no.
Ja bym miała taką prośbę odnośnie,
Olejnikowie mieli pieniądze i mogli każde medium kupić. Pan doskonale to rozumie.
żeby emerytura była rewaloryzowana nie procentowo, tylko kwotowo. Dlaczego A właśnie, to jest.
Tak, my się zgadzamy z tym. No.
Ten, co ma 3000, dostanie 3%, to
Ale,
Tak.
dostanie tej podwyżki 1000 zł, a ja mając 1300
Powinien, powinien.
panie pośle, kto tu z Kraśnika startuje z SLD?
dostanę tylko 14 zł.
Ja nie wiem, ja już jestem z SLD, bo mnie z SLD wyrzucili, bo to jest partia aparatowa.
A, czyli ja jestem na bieżąco.
A z Kraśnika startuje Paulina Lipińska z listy numer 5, Kraśniczanka, bezpartyjna z Domu Wszystkich Polska.
Bezpartyjna.
Bo to jeżeli tutaj startuje,
Nie, twój ruch, tak. Nie, Europa Plus się nazywam.
Kraśniczanka tu.
panie pośle, jeżeli startuje Michał Kamiński, który...
Mogę dowód okazać. <laughs> 20 lat tutaj żyłam, niestety musiałam wyjechać.
Ale ja nie odpowiadam za Michałka, to jest konkurent Paulinie.
No to przecież
Tak, ja tutaj
A startuje
trzeba jakichś
chodziłam do szkoły piątki, do
od was, a
ludzi, bo ludzie
liceum imienia Mikołaja
startuje od was,
nie pójdą głosować.
Reja.
a startuje od was Paulina Lipińska, ta dziewczyna, która urodziła się w
Niestety no po studiach tutaj nie było pracy, trzeba było pojechać do Lublina.
Proszę pana, ale ma ładna
Kraśniku.
A co pan powie
twarz, a nie ma powinien.
Adwokatka.
o służbie miejskiej?
To może dlatego.
Jak oni pracują?
Ja jestem z nich niezadowolony jestem.
Zadowolony pan jest?
Po mężu się tak nazywa.
Powiem panu szczerze.
Służbę zdrowia, a teraz chcą złożyć pocztę.
Niezadowolony jestem, chociażby jestem niezadowolony, że tępią targowiska takie. Zupełnie bezpodstawnie. No.
Jestem dzielnica fabryczna, to może tak?
Wie pan co, czym tłumaczą, że psuje wizerunek miasta?
Niejaki psuje.
W całym świecie targi są.
To jest istota miasta. W Paryżu targi są na wszystkich głównych ulicach.
Dokładnie. Proszę pana, jestem nauczycielem, słyszy mnie pan?
Śmiem kolega powiedzieć, że się umyć?
Jestem belfrem.
No. No.
Wyjechałam za granicę, żeby dorobić, żeby utrzymać studentów, którzy chcą się uczyć. Ja musiałam przejść na emeryturę wcześniejszą, bo taką mieliśmy możliwość odejścia na wcześniejszą emeryturę i siedzę w Antwerpii.
No tak.
Pan czasem nie był w telewizji kiedyś?
Tylko teraz jestem w domu, bo jestem w domu.
Jak pana potraktowali władze?
Jeśli można, proszę Państwa, jeszcze bardzo ważna rzecz, o której nie chcielibyśmy zapomnieć.
Walczy
Zgłaszali nam tutaj przedsiębiorcy handlujący na tym targowisku bardzo istotny problem dotyczący tego, że radni zamknęli możliwość handlowania w niektóre niedziele.
Będziemy walczyli. Wszystkiego, drodzy Państwo. Co? A, władza w Kraśniku, no.
Proszę Państwa, zobowiązaliśmy się i w tym momencie również się zobowiązuję, że wraz z posłem podejmiemy interwencję w tej sprawie, dlatego że dla tych Państwa brak handlu w niektóre niedziele to jest wymierna strata.
Dobra, drodzy Państwo.
Strata, która nikogo nie obchodzi, jeżeli przyjdzie płacić podatki, jeżeli płacić składki ZUS-owskie.
Słuchajcie, powiem wam jedno, drodzy Państwo. Tak.
Także z pewnością podejmiemy tą interwencję, bo mamy tych sygnałów bardzo dużo i w zasadzie to był jeden z głównych problemów, które tutaj nam przedstawiano.
Tak.
Ustawa taka była kiedyś z Urzędu Skarbowego, nie? Co można było sobie odliczyć rehabilitację, a teraz jest zniesiona, nie ma się samochodu.
Nie, no zniesiona, nie, ale wie pani w ogóle z tym, to jest w ogóle dla mnie nie do pojęcia sytuacja, kiedy tego rodzaju wydatki, jak na rehabilitację, na szkolenie, na leczenie i tak dalej, nie są odliczane.
No. No właśnie, ale to człowiek chory nie może.
Ale dlatego, nie wie pani, dlatego, że rząd teraz, ten rząd Platformy ma deficyt budżetowy i dziurę budżetową zamiast leczyć poprzez rozkręcanie gospodarki, on leczy poprzez duszenie. Inaczej mówiąc, aby ludzie jak najwięcej wpłacali. Ja już mówiłem o tym wielokrotnie. Ciągnie od takich jak państwa, a pewnie tu w waszej okolicy jest mnóstwo tych centrów handlowych. Czy zna pani choć jedną nazwę polską?
No nie.
Biedronka.
A
Ale Biedronka jest portugalska.
<laughs> Ja wiem.
Czyli jakieś Carrefoury, jakieś inne i tak dalej.
portugalska,
I oni w ogóle podatków nie płacą.
ale
No.
Bo oni są cwaniaki, a urzędy skarbowe wolą panią gnębić niż takiego Carrefoura, no.
Dlaczego? Dlaczego? Dokładnie, panie pośle, bo ja jestem teraz gnębiona za opłatę abonamentu.
No. No. Ale no właśnie, no.
Dlaczego ja mam płacić abonament za...
Ale pani o złotówkę się pomyli, to panią gnębią. Tam ci o milion się pomylą, te Carrefoury, różne centra handlowe i nic.
I ci bogaci też.
No tak, bo oni, o wie pani, jak to jest prosta rzecz, tylko że ci te polskie urzędnicy skarbowi, ja jeżdżę po Polsce i słyszę, jak ktoś wystąpi o zwrot VAT-u, od razu kontrola jest z Urzędu Skarbowego.
Tak, tak, tak.
Jak tamci, te firmy zachodnie, poprzez te umowy z firmami macierzystymi na zachodzie, podnoszą tak koszty, że są równe dochodowi, przez to nie ma zysku. No tak i podatków nie płacą. No to co to za w ogóle? A wszyscy im pieniądze zanoszą do tych centrów handlowych przecież.
A panie pośle, a niech pan powie jeszcze odnośnie naszego papieża, jak się wypowiedział Palikot.
No. No.
Co pan o tym myśli?
Źle myślę i to powiedziałem publicznie. Ja jestem tym człowiekiem, drogi panie, który papieża znał osobiście, rozmawialiśmy wielokrotnie. Organizowałem wizytę w roku 99, bo byłem wtedy szefem kancelarii prezydenta. I ja go bardzo cenię, ceniłem. Wspaniały człowiek i Palikota bardzo mu estro zwróciłem uwagę, że tak nie powinien robić. To, o czym mówię teraz, napisał.
No ale pan się zadaje z takimi ludźmi.
Panie, czy ktoś jest bez błędu? Kto nigdy nie popełnił błędu, niech rzuci kamieniem, no.
Ale panie, no jak można na swojego papieża, jeszcze tak mówić, na innego nawet nie można mówić, a dopiero na swojego jeszcze, na Polaka, no.
No. Ale cały problem polega, wie pan, na tym, że
I papież miał dzieci, tak?
wie pan, no, niech pan mnie nie każe, ale mówię panu, że się
Nie, no bo tak było, ja to w telewizji słyszałem, no.
Poseł się nie będzie tłumaczył
nie zgadzam się, nie zgadzam.
No to nie będę się no ale zadaje się z takim człowiekiem, nie?
Nie, ale panie, ja się zadaję panie, ja się zadaję z każdym po kolei, no to oni są wybrani, ale wie pan, na czym polega problem?
Ja jakbym się z takim kolegą zadawał, to od razu też bym był osądzony, tak, nie?
Ale nie, co?
Proszę?
Nawet pan z panem też się nadaje.
No, zadaję się.
Dokładnie, ale wie pan, ale nie, ale niech pan posłucha, ale niech pan posłucha.
Ja nie zadaję, tylko dyskutuję, nie?
460 posłów wybrali jacyś ludzie, prawda? Oni są wszyscy w Sejmie. Ja z każdym z nich rozmawiam, bo mają ten mandat. I z Palikotem, i z Kaczyńskim, i z Tuskiem, i z tym Kamińskim, co u was startuje. Tak, no tak, no po prostu. Takie jest życie, no. Ja nie mogę odpowiadać. Ja, wie pan, zostałem wyrzucony z SLD, musiałem zawrzeć koalicję na różnej takiej zasadzie, bo to było niezbędne. Jak wszyscy... Są segmenty, wie pan. Jedni mają takie poglądy, takie, takie, takie i takie. Jak my nie będziemy starali się jakby współdziałać z innymi, tylko dlatego, że oni mają nieakceptowalne przez nas poglądy, no to jak my będziemy ze sobą rozmawiali? No trzeba rozmawiać. Ja taki jestem. O.
Tak.
Wiecie o tym.
Ja znam, bo w telewizji
No.
Właśnie często poseł
często pan występuje.
No to jest inna sprawa.
Panie Ryszardzie.
Drodzy moi, bo musimy już być w Lublinie. To wszystkiego dobrego. Naprawdę, wierzcie mi, jestem po...
Jechać do Janowa. W Janowie Lubelskim jest cudowny gospodarz, który dba o mieszkańców.
Ja wiem, w Janowie...
Nie otwiera marketów tysiące, tylko, bo jak otworzy jeden duży market, Proszę pana, nie wiem, dla mnie, ja jestem konsumpcyjnie nastawiona na życie.
No fajnie. Nie, ale ten w Janowie to chyba SLD. Pisowski? A, pisowski też, no.
Dla mnie jest ważne, żeby dana osoba o nas dbała, a nie nas gnębiła.
Nieważne kto, ważny jest człowiek.
Ja
Tam nie ma marketów, tylko są sklepy dzięki temu.
mam takich przyjaciół w Janowie, tam byłem nawet dłużej, Bielakowie.
A u nas marketów naotwierali tysiące i wszystko
No właśnie.
Chcę powiedzieć, czy to ważne jest, że jest SLD, czy tam PiS, czy coś takiego.
pada.
Powinni wszystko, w sumie wszystko robić coś dla Polski.
Ale pani ma rację, ja taki jestem, wie pani, ja staram się ludzi włączać.
A nie to jest taka, czy taka, czy...
Włączać, wie pani, no to, że ktoś jest zły, nawet, wie pani, no ktoś coś kiedyś zrobił złego, no to co mam go przekreślać już na całe życie?
Tak. Właśnie. No nie, właśnie trzeba się jakoś jednoczyć.
No nie, no. To papież właśnie uczył, trzeba widzieć w każdym coś dobrego, nawet jak coś złego zrobił, no.
A u nas tu jest, widzi pan, tu jest oderwanie między powiatem a urzędem miasta.
No.
I jeden drugiemu na złość robi, żeby się razem połączyli, żeby coś.
To trzeba zmienić i urząd miasta, i powiat.
I wszystkich ludzi mądrych, tak samo jak pana redaktora Michalczyka zwolnił, bo taki Judasz przyszedł w tym urzędzie miasta zwolnił.
No. To trzeba, wybory będą na jesieni, tego, jak on tam pan go nazwał?
I trzeba to pójść.
O, trzeba go zwolnić, o.
Judasz, bo to nie inaczej, nie inny, który niszczy, Dziękujemy.
No. Wszystkiego dobrego, do widzenia państwu. Ja już musimy już jechać.
Do zobaczenia.
Do widzenia.